Cześć, dzień dobry. My dzisiaj z Pawłem mamy dużo do zrobienia.
Buongiorno.
Przygotowujemy się właśnie do nowych konsultacji, które zostały e, przez Was, moi drodzy oglądający, zamówione. E, a ponieważ robimy pierwszą konsultację jakby w ramach takiej strategii rozwijania Waszego biznesu fotograficznego, która normalnie e, no, jest droga, więc warto z niej skorzystać e, tu i teraz. Co masz do powiedzenia?
Ja mam do powiedzenia tylko tyle, że weszliśmy w trochę inny system rozmów z Wami, weszliśmy w trochę inną współpracę po całym roku tak naprawdę naszych pewnych prób, robienia czegoś bardziej dostępnym, robienia czegoś lepiej, bardziej, mocniej. Doszliśmy do wniosku, że jedyna opcja, która rzeczywiście zaczęła przynosić ogromne, ale to ogromne kwoty naszym kochanym studentom, to format eksperta. I wiemy, że z każdym z Was trzeba porozmawiać indywidualnie i każdy ma inny problem i każdy ma inną rzecz. I te konsultacje, to RODO, żeby nie było, to jest dzisiaj opcja konsultacji z każdym z Was, rozmawiamy około czterdziestu minut, czterdziestu pięciu godziny czasami, chociaż z dużym, z dużym naciągiem. Natomiast wtedy widzimy, jakie rzeczy są Wam potrzebne, co trzeba zmienić. Czasami są to tak drobne elementy, które powodują, że Wy możecie coś zmienić w swoim funkcjonowaniu w biznesie, że nie zapisanie się na tą konsultację byłoby największym Waszym błędem. Te osoby tutaj, ja mam dzisiaj trzy, Justyna też ma chyba trzy albo cztery osoby.
Mhm.
To jest opcja, którą natychmiast wchodzić na grupę. Jak to było? Sekrety, czy tam tajemnice marketingu, bogatego fotografa, nieważne.
Sekrety marketingowe bogatego fotografa. Tam od razu, kochani, jak się zapiszecie, e, trzeba wypełnić trzy pytania, takie bardzo krótkie i bardzo proste. I słuchajcie, czeka na Was tam też taka niespodzianka, dlatego że poza, jakby po zaakceptowaniu Was w grupie e, będziecie mieli w pierwszym poście na samej grupie już dostęp do naszego szkolenia e, z marketingu organicznego.
Mhm.
Czyli i to macie za darmo, normalnie on kosztuje tysiąc złotych, natomiast możecie go sobie e, po prostu dostać.
I to macie za, za darmo.
Otrzymacie tam kod rabatowy na minus sto procent.
I tyle. I jakby nic więcej nie musicie robić w, w ramach tego przynajmniej warto wejść na tą grupę.
Tak,
Dwa, na tej grupie pokazujemy też wyniki naszych studentów, pokazujemy, co my robimy. Za chwilę zaczynamy też cykle live'owe i wideo, które będą się działy tylko i wyłącznie już tam, bo tak. jakby zasada naszego funkcjonowania zmienia się bardzo mocno już w tym roku, na poczet roku przyszłego, więc e, tylko wchodzić, działać, bo szkoda by było, żebyście po prostu tego nie zrobili.
dokładnie, kochani.
Po prostu.
E, no nic, to my wracamy w takim razie do pracy i widzimy się zaraz. O, tu się robi dzisiaj praca. Tam się robi kot.
Tam się robi to. A!
Uh, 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 diament.
Tam się...
Aż kamera mi oszalała na twój temat. Diament, pokaż się ładnie tutaj pani.
No.
O, o jest Diamuś. Diamuś nam towarzyszy przy rozmowach, ładnie przy-, służy za przycisk dzisiaj.
Tak, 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 tak wygląda pan prezes, a reszta zapierdziela.
Tak. <laughs> Pan prezes odpoczywa oczywiście. On tylko nadzoruje, co tutaj się u nas dzieje, prawda?
Yy, pan prezes czy pan prezes? Pan prezes.
Pan, pan prezes.
Tak, pan prezes zawsze nadzoruje e, wszystkie rzeczy i w ogóle e, ładnie sobie zrobiliśmy przez weekend, żeby nie było.
A właśnie, kochani, zrobiliśmy sobie, słuchajcie, remont. Pomalowaliśmy ściany, w ogóle zmieniliśmy całość. Także dzi- dziś jest tak przyjemniej. I ten kącik, i tamten kącik, wszystkie kąciki zostały pozmieniane.
Tak, czyli jestem e, bohaterem domu, ale formę prezesa przejął kot. No i życie.
Tak jest. Także my działamy.
Chciałem powiedzieć, że Sztormuś szoruje, moja żona szeruje.
Ja szaruję.
A Sztormuś...
Sztormuś, sztormuś to nasz odkurzacz.
Sztormuś to taka...
Samoobsługowy.
O, tam. Każdy ma swoje zwierzę. Musicie, wy, musicie wybaczyć bajzel, ale jeszcze, jeszcze jesteśmy w trakcie remontu, także.
My mamy sztormusia.
O. Tu jest zwierzę aktywne, tu jest zwierzę pasywne, a tu jest zwierzę szerujące.
<laughs> E, tak, szaruję dalej.
No. Szeruje. Szeruje? Szeruje.
Szaruję.
Dobrze. Dzisiaj wszyscy mówią o byciu premium, coraz częściej wyskakują opcje, jak być marką premium w ogóle i tak dalej. Kurczę, i o produktach premium, a my o tym mówimy od ilu lat już?
Tak, pięciu.
Od pięciu, prawie sześciu i powtarzamy to jak mantrę, że jest to najlepsza opcja na opcję nie tylko kryzysu, ale każdą, bo my od samego początku, kiedy, jak znacie nasze historie, a znacie w większości, to my na kryzys wpadliśmy bardzo wcześnie. Teraz ten kryzys, o którym się mówi, typu inflacja, et cetera, to jest kolejny jakby pułap czegoś, co się dzieje. Natomiast my od samego początku mówiliśmy, że kryzys to zażegnaniem kryzysu najlepsza jest opcja zostania premium, czyli my mówiliśmy o sesjach premium, o sprzedaży premium, o sprzedaży luksusowej i my cały czas to konsekwentnie wdrażamy i robimy. A dzisiaj temat staje się chyba modny, także jesteśmy modni. Ja się ogoliłem, moja żona się nie ogoliła, ale przyciemniła włosy na razie troszeczkę, także stajemy się modniejsi. Ym, może po prostu, nie wiem, chyba tak to wychodzi. Ale co jest istotne? Istotne jest to, że od jakiegoś czasu wdrażamy całkiem nowy model pracy i ten model pracy wymaga od nas cholernego zaangażowania i pokazuje tylko jedną rzecz. Dla tych osób, dla których my to zaangażowanie znajdujemy i te osoby są w stanie odwzajemnić się zaangażowaniem z rozmową z nami, zaangażować się w kwestię procesu, znalezienia swojego własnego, dlaczego oni mają to zrobić, bo samo zarabianie pieniędzy dla zarabiania pieniędzy jest zajebiste. Tylko co z tego, jak później nie wiemy, co my z tymi pieniędzmi mamy zrobić. I teraz pracujemy od prawie, już chyba ponad pół roku, jesteśmy na, po, na, na nie, więcej. Od lutego, tak? Pracujemy z naszymi ekspertami. To czy ile to jest? Luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, prawie listopad. Czyli dziesięć miesięcy pracujemy z naszymi ekspertami.
Z ekipą, która liczy w tym momencie coś ponad pięćdziesiąt parę osób. Tak? Na naszej grupie. Justyna?
Jeszcze?
pięćdziesiąt ponad osób jest na ekspercie, a teraz ponad pięćdziesiąt. I ta grupa zapierdziela. I tam co chwilę widzimy naszych ludzi kochanych wyniki, ale dlaczego? Dlatego, że my z nimi pracujemy prawie że jeden do jednego, jeżeli oczywiście są do tego chętni. I duża część z tych ludzi pokazuje nam swoje wyniki comiesięczne albo co chwilę jakieś wyniki i boomy, czyli na przykład czytajcie Sandra, która wrzuca po rozmowie z nami booma na pięć tysięcy z hakiem za sesję. Druga sesja, nie wiem, dwa tygodnie później kolejna opcja sesji boomu i w ogóle innych rzeczy, co jest opcją mega cieszącą nas, bo to pokazuje, że to, co my robimy, jest cholernie skuteczne, jak ktoś nas słucha i ktoś tego wdraża, a nie jak ktoś czeka na to, żeby coś zrobić. Budujemy z tymi ludzikami fajną, dobrą grupę, która się wspiera rzeczywiście. Ci ludzie przychodzą na nasze live'y, są obecni, oni przychodzą i, i działają i jest tego wynik. I teraz uważam, że większość z tych ludzi weszła już na inny pułap. Czyli oni nie chcą już być tylko przedsiębiorcami na zasadzie bycia fotografem, ale chcą być też dobrymi sprzedawcami, dobrymi marketingowcami, zaczynają ustawiać sobie strategie, plany i tak dalej, i tak dalej. Myślą o produktach. Dlaczego? Bo ich na to nakierowaliśmy w pewien sposób, pokazaliśmy, że to jest dobra droga. I oni dzisiaj myślą jak przedsiębiorcy, ale przedsiębiorcy, którzy idą, którzy idą po coś, a nie przedsiębiorcy, którzy czekają na zasadzie, a może coś mi wpadnie, bo przedsiębiorcą dzisiaj może być każdy, a niestety to słowo się wyświechtało bardzo mocno. I widzimy, że ta grupa ewidentnie daje czadu, że w większości to są ludzie, którzy wychodzą na pułapy dziesięć, piętnaście, nawet dwadzieścia tysięcy w skali miesiąca. I to jest super. Pytanie, w jakiej grupie jesteś ty, jeżeli to oglądasz, a jeszcze nie jesteś na ekspercie. To pytanie, dlaczego cię tam nie ma? Albo dlaczego jeszcze nie jesteś na rozmowie z nami? Dzisiaj y, mamy parę rozmów, y, które się już dzieją i umawiają. Zaczynamy powiększać też team, trzeba to powiedzieć głośno, i nie będziecie mieli z tym teamem bezpośredniego styczności, albo niektórzy będą mieli, ale tego nie powiemy. Ehm, dlatego, że jest to dość ciekawa forma. I nasza grupa powiększyła się o Agnieszkę, która zaczęła w zeszłym tygodniu już z nami pracę. Jak na razie wygląda to obiecująco. Zobaczymy, jak będzie szło dalej. Na pewno jest dziewczyna mega zaangażowana i w ogóle, i w ogóle, więc jest, na razie jesteśmy pełni dobrego nastawienia. A co przyniesie następny czas i dzień, to się okaże. To jest pozdrawiamy Agnieszkę, jak nas ogląda. I ten team prawdopodobnie będzie się rozrastał dalej, dlatego że widzimy, że to, co robimy, ma sens, kiedy ludzie z nami pracują bardziej bezpośrednio, kiedy pracują z nami w ramach, no, jakby to powiedzieć, takiego całokształtu, czyli nie tylko rzeczy związane, o, tam sobie przerobię jedno, jedno szkolonko i już będę mistrzem świata, tylko pracujemy kompleksowo. O, to jest dobre słowo, kompleksowo. I ta opcja bycia kompleksowym w ramach naszej edukacji i w ramach tego, że ci ludzie chcą kompleksowo do tego podejść, daje wynik. I niestraszne staje się bycie inflacji, niestrasznym staje się bycie w kryzysie, bo inflacja jest jakimś formatem kryzysowym, na który nie mamy wpływu większego, ale musimy sobie jakoś z tym radzić. Do tego wszystkiego mamy możliwość reagowania i my od pięciu, sześciu lat mówimy, jak reagować na rzeczy kryzysowe. I jak sobie zdacie wszyscy sprawę z tego, że kryzys jest formatem cyklicznym, hossa, bassa, et cetera, bessa, są rzeczami cyklicznymi. I jeżeli my będziemy mieli w głowie to, że jakiś kryzys się pewnie pojawi, on może być większy, może być mniejszy, ale jeżeli mamy świadomość tego, że on się dzieje, no to my możemy reagować. Możemy mieć w głowie to, że to nie jest żadna tragedia, że ta tragedia z perspektywy czasu przestaje być aż takim wielkim dramatem. I my wielokrotnie sobie pokazaliśmy, że nasze kryzysy nie były wcale, ale to wcale jakieś takie wielkie. W sensie one były wielkie na dany moment, one były tragiczne na dany czas, ale finalnie nie były aż takie złe. Także dzisiaj, jeżeli jeszcze to będziesz oglądać, nie wiem, czy na grupie, czy na naszym vlogu, bo dzisiaj będziemy starali się już dokumentować naszą pracę, funkcjonowanie, życie, może trochę wielkiego brata wprowadzimy. Nie wiem, Pepper w wannie, no takie tam.
Pepper w wannie.
Co? Nie podoba ci się taka wizja? Czego to się nie chce odwrócić w trakcie kamerowania? Zresztą nie podoba ci się wizja Peppera w wannie?
A już zmieniłeś kamerę?
Tak.
Jak to zrobiłeś?
No, kliknąłem wcześniej zakończ, a później to złączę.
Dzieci się uczą kamery.
Dzieci się uczą kamera. Tutaj mamy jeszcze pustą. O! Uciekło.
No, no diamenta uciekło.
No.
No diamenta.
Diamencie.
Już nie kameruj mnie, wystarczy.
Nie, no dlaczego?
<laughs> Dobra, dobra, już starczy. Bu.
Żona mnie straszy.
Cześć kochani. Chcę Wam się czymś podzielić z Wami właściwie. Właśnie przed chwilką na naszej grupie studentów e, dostałam takiego booma. <laughs> Zobaczcie, ja jestem mega dumna. Przesuńcie dalej, kliknijcie dalej. Bellissimo. Rafał współpracę z nami zaczął chyba około roku temu. No i cały czas uczestniczy w naszych programach. I teraz wiadomość dla Was. Da się. Nawet jeżeli się w to nie wierzy na początku i można, nawet jeżeli wydaje się, że jeszcze nie jesteś wart tego i takich pieniędzy. Da się, widać to, można to zrobić i widać to nie tylko na Rafale, widać to na każdym z naszych studentów, który rzeczywiście się stara i robi to, co ma robić.